Cyk.
Rzeknę ahoj. Temat driftu, część druga. W zasadzie chodzi tylko o to, że ciut, ciut, pół ciuta droższy model Strada z turbosprężarą.
Z turbiną.
Tak, model bezszczotkowy. Niebieski, czerwony jest bezszczotkowy. Już widzę tutaj pierwszą różnicę, że do ładowarki, miałem powiedzieć o ładowarce, to macie, zobaczcie, w różnych częściach
Świata.
świata. Ale śmieszne. A to jest do naszej części, czyli są cztery rodzaje bolców. Bolec, kolec, stolec. Jesteśmy w Polsce, to nas interesują takie, to se trzeba tu wtyknąć i musi zrobić pstryk. No ja nie mogę tego zrobić, bo to jest nowy model. Nam pstrykać nie kazano. Zrobimy pstryk. Tu se zrobimy pstryk, żeby ładować, ale dali nam coś takiego. Ki diabeł, o co chodzi, już patrzymy, nie? Niebieską żeśmy sobie oglądali, to ją na razie na bok. Jedziemy z czerwoną, ona jest taka sama, tylko czerwona, kwestia gustu, ale zobaczcie, ciekawostka. Chińskie rączki były takie, że tu są bolce krótkie, a tu są długie, tak? Można sobie to skrócić we własnym zakresie, ale widocznie prawie dlaczego tak jest, ale tak jest. Jedziemy do góry. Odłożę to na bok, to nas nie będzie interesowało. Skupimy się na napędzie bezszczotkowym. Słyszałem kiedyś takie powiedzenie, że o, ja mam model lepszy, bo bezszczotkowy. Otóż różnica w kolorze to jest raz i różnica w napędzie to jest dwa. Szczotka bez szczotka, jak poznać? Mówię też do ludzi początkujących. Otóż najprostszą rzeczą to silnik szczotkowy ma dwa kabelki. Czerwony i czarny, plus i minus. Dwa kabelki wychodzą z silnika, nie mówiąc już o tym, że tutaj widać wiatraczek, którego tutaj nie widać. A tu z silnika wychodzą trzy kabelki. Zobaczcie, czarny, żółty i czerwony, tak? Trzy kabelki wychodzą. Czyli to świadczy dobitnie o tym, że jest to silnik bezszczotkowy. Automatycznie też i regulator jest inny. Porównajmy sobie regulator, tu go nie widać pod tym. Silnik ma 3250 kV, czyli tyle kręci obrotów z wolta, 3250. Mówiłem już o tym, że mnożymy razy ilość voltów. Pakiet mamy troszeczkę inny. Już widzimy, że są tutaj, zobaczcie, już jest plus. Są goldy, tak? Dlaczego są goldy? Bo tu pracują większe prądy. Natomiast, tak, przepraszam, złote, ale to nie są goldy, to są dinsy. Waldek, dobrze, że cię mam.
3000 mAh w takim niby karbonie. No fajnie to wygląda. 3000 mAh zawsze lepiej mieć NIMH 3000 niż 1800, czyli to już jest na plus.
Dwa razy tyle, nie?
Ale nie będziemy pewnie tym modelem. Oczywiście następna zaleta. Model bezszczotkowy jest dynamiczniejszy, jest szybszy. Nie grzeje się tak silnik, bo szczotkowe się grzeją. Jest trwalszy znacznie, tak? O czym już mówiłem albo nie mówiłem, to dopiero teraz powiem. Pamiętajcie, że robię ten program z głowy, mówię bez montażu. Mogę się pomylić, jestem zmęczony, jestem po pracy. Każdy ma prawo się pomylić, bez względu na to, czy jest cesarzem, czy tylko zwykłym głupkiem. Mam nadzieję, że się nie będę za dużo mylił, ale to sobie zapnę, patrzymy, patrzymy. A ja już myślę, co tu wam jeszcze nakłamać. Więc tak, mamy, plusem jest lepsze połączenie, na pewno lepsze. Automatycznie, ponieważ ładowarka jest do tych modeli jednakowa, to dodana jest ta przelotka, o której też mówiłem wcześniej. Można też sobie ulutować przelotkę, żeby, no bo tak jak mówiłem, można to zastąpić goldami. W sumie żałuję, bo fajnie by było, że co by im szkodziło, żeby tu założyć goldy. No ale jednak jest jak jest, czyli to sobie musimy przełączyć tak i tutaj pyk i ładujemy. Pamiętajcie o kilku cyklach ładowania, że po pierwszym cyklu na pewno akumulator nie osiągnie pełnej swojej sprawności. Efektem będzie to, że model będzie jeździł zbyt krótko, ale tym się nie należy zniechęcać, po prostu on potrzebuje 4-5 cykli. Gdybyście mieli i kupili ładowarkę procesorową, można by to monitorować. Przy takiej ładowarce no nie da się w żaden sposób monitorować, tylko lampeczka by się świeciła i tyle. <clears throat> Jeśli chodzi o te zagadnienia, o których mówiłem, typu geometria, proszę, kręcę, tu jest dyfer zablokowany, tu jest dyfer luźny. Tutaj się nic nie różni, to jest absolutnie jednakowy model. Nie wiem, czy różni się przełożeniem, nie będę tego teraz rozbierał, być może się różni, być może się nie różni. Na pewno model bezszczotkowy będzie szybszy, na pewno jest nieco cięższy, ponieważ pakiet 3000 na pewno jest cięższy od tego 1800, może to być różnica na poziomie 100 gram, nie będę ich teraz ważył, nie jest to naprawdę istotne. Zawieszenie niezależne. Tak jak powiedziałem, w Stradzie o dziwo bardzo fajnie pracują te amortyzatory, mało tego, że ciekawostka, sprężyna jest tutaj ciaśniej nawinięta, tu się rozluźnia, jest to sprężyna tak zwana progresywna i ja w swoim XV01 do rajdów, ja mam takie sprężyny z przodu założone. Ze Strady. Może nie wygrałem ostatniego rajdu, ale to nie wygrałem nie przez sprężyny, tylko przez to, że dawno nie jeżdżę, nie trenuję. No bo kurde, jak te RC Majstry kręcę, to nie mam kiedy trenować. Chyba przestanę.
O, koleboce się koło. Chińskie rączki nie dokręciły dobrze koła. Trochę się koleboce. Teraz jak dostajemy taki nowy model... A, mówiłem szczotka bez szczotka. No słuchajcie, serwo tu jest to samo, odbiornik jest ten sam, nie ma różnic. Różnica w bezszczocie jest z tego co widzimy w akumulatorze, połączeniach, silniku i regulatorze. Te regulatory, pamiętam jak chłopaki Stradami buggy jeździli na zawodach Benek i o dziwo to jest kompatybilny z pakietem Lipo 3S. Nie chcę skłamać, ten prawdopodobnie też, ale ten na pewno. I na pewno ten silnik i ten regulator jest zajebiście mocnym punktem tego modelu. Ja bym śmiał twierdzić, że on go rozerwie po prostu. Jeżeli się tu dobry akumulator jeszcze mocniejszy założy, to będzie tornado.
Turbo dopchnie.
Więc jeżeli ktoś jest początkujący, to teraz pokażę sterownik pilota. Dlaczego się mówi, że samochód na pilota? O, to jest błona dziewicza. To jest błona dziewicza. Każdy, kto kupi nowy model, sobie go rozdziewiczy sam. O, plum i se otworzyłem, nie? I patrzymy. I tu jest channel, przełączniki do pracy serwa w lewo, w prawo bądź regulatora, kanał drugi, kanał pierwszy, serwo, kanał drugi, regulator. I tu jest ogranicznik high-low, ale to jest ogranicznik prędkości jazdy do przodu i prędkości jazdy do tyłu, czyli niekoniecznie to jest dobrze opisane. I również, jeżeli chcecie zobaczyć test takiego modelu, to piszcie. Kurna, chcemy zobaczyć, jak to jeździ, co nam tu będziesz gadał. Ja nie chcę bluźnić, normalnie to bym bluźnił, ale to jest dla kulturalnych osób kanał, więc nie mogę. Ale kto mnie zna, to wie, że jakbym się wrukwił, to bym zabluźnił. Teraz mamy funkcję Dual Rate po prawej stronie, pierdolnik taki. On nam ograniczy wychył steru. Przy dużych prędkościach możemy ograniczyć wychył steru, przy małych jest to niewskazane. Tu jest trymer steru, czyli ustawienie kół na wprost. Jeżeli koła są lekko w lewo, to sobie musimy przyklikać, żeby się ustawiły na wprost. Tu jest do kanału drugiego trymer, żeby model stał w miejscu. Też będę o tym mówił. Nie mogę włączyć tego modelu, mam absolutny zakaz, mam go pokazać, pogadać i to wszystko. Chcecie, żebym włączył, to od Was zależy, nie ode mnie, ja nie będę chodził i o nic prosił. Na co jeszcze bym zwrócił uwagę? Ponieważ Chińczyk się może śpieszył do domu, to od razu widzę, że kąt kół, nie wiem, Waldek chyba musisz uklęknąć, że to koło jest pod takim kątem. Zobaczcie, ja pokażę ręką, tak? Tu mamy górne wahacze i to jest już robota dla Was. Tam w zestawie jest na pewno kluczyk. Waldek tak musi Tak nadjedź, o tu. I tym trzeba pokręcić, to jest górny wahacz i jak będziemy, to jest rzymski gwint tak zwany, w jedną stronę będziemy kręcić, to nam się zrobią koła tak, albo się rozszerzą. Możemy sobie ustawić na 0, ponieważ to są plaskate zupełnie te opony driftowe, one są tutaj płaskie, to ja bym nie szpanował i nie robił kątów tych kamberów, kasterów, to co robią prawdziwi drifterzy. Jak chcecie, to możecie, ja bym je ustawił po prostu równolegle. Model ten ma zbieżność, to co pokazywałem przy tamtym. No, co ta zbieżność jest dla mnie nieporozumieniem w modelu driftowym, wręcz w modelach driftowych, czy z tego co wiem, żeby samochód Colin McRae, jak jeździł swoim Subaru, miał zajebiście spięty tylny dyfer i to jak chcieli, żeby ten samochód dobrze skręcał i ten styl Colina był taki jaki był, to tam koła tylne były lekko rozbieżnie. Nie wiem, czy ktoś wie, ale były 2 minuty rozbieżności, bo się robi w modelu zbieżności, rozbieżności raczej są w stopniach. Tutaj by nie było celowym przy modelu tej klasy mówienie o minutach, bo mnie ktoś wyśmiał, bo on ma za duże luzy. Zobaczcie, ten model ma luzy zwyczajnie, tak? Czyli co możemy mówić? To tak będziemy mieli 4 stopnie, tak będziemy mieli 2 stopnie. Jak będziemy przyspieszać i hamować, będzie inaczej, tak? Ale to jest model, no właśnie, amatorski drift. Ale o tym nie mówiłem. Bez szczotka, szczotka. Ten, dowiedziałem się, że na razie kosztuje, zdaje się, 803 zł do walentynek. Jakaś jest taka promocja, więc jakby... Ale znowu wszedłem sobie na te swoje statystyki kanału, a tam napisali nieubłaganie, że tylko 100% odbiorcy tego, co ja tu gadam, to są mężczyźni, ani jednej kobiety. A na walentynki domyślam się, że raczej to dziewczyna powinna chłopakowi kupić taki samochód, <laughs> więc kurwa nie przejdę tego tematu i wam nie kupią, bo nie oglądają. I ta promocja chyba jest nietrafiona, czy przynajmniej jeśli chodzi przez to, co ja mówię, że można, ten model jest droższy, on kosztuje w standardzie chyba coś koło 1000 zł, musicie to śledzić, bo się zmieniają kursy walut, obieg Ziemi, Księżyca, różne, różne są zaćmienia, tak.
Zaćmienia.
Czasami ma ten, co kupuje zaćmienie i sobie kupi za drogo coś, co tyle nie było warte. Czasami ktoś ma olśnienie i sobie tego nie kupi. Pytanie, czy się opłaci bardziej szczotka, czy bez szczotka? Nie wiem. To zależy, ile macie pieniędzy, to zależy, jaką macie do tego filozofię. Ja powiedziałem, lepszy akumulator, lepszy silnik, lepszy regulator, podwozie, aparatura sterująca, czyli ten pilot, nadajnik, to jest wszystko absolutnie to samo. Jedno ma nadwozie niebieskie, drugie ma nadwozie czerwone. Jak pewnie sobie do Hpi ktoś napisze, bo na przykład chce szczotkę czerwoną, no to pyk, to będzie szczotka czerwona i niebieska będzie tutaj, tak? Nie ma to absolutnie, absolutnie żadnej, żadnej różnicy. Także możecie sobie tu poszaleć w dowolny sposób.
To, co mówię o tych szczotkach bez szczotkach, tych Strad jest więcej, bo są jeszcze i offroadowe, terenowe, touring cary i tak dalej. Nie ma co się tu dużo rozwodzić. Po prostu jest albo system taki, albo system taki. Jeden system jest nowocześniejszy, droższy. To nie jest jakiś super nowoczesny system, ale działa z tego, co wiem, dość przyzwoicie. Nie jeździłem takim modelem. Nigdy nie miałem bezszczotkowej Strady, ale znowu powiem to, co mówię zawsze. Zainwestujcie w lepsze serwo, kupcie ładowarkę procesorową, kupcie sobie dobry zestaw narzędzi. Standardowo do ceny modelu każdego RTR-a, jakiego byście nie kupili, uważam, że trzeba jeszcze mieć ze 400 w łapie. Czyli jeżeli to będzie model za 1000 zł i dorzucimy 400, to będzie 40% ceny. Jeżeli będzie model za 600 zł i dorzucimy 400, to i tak mamy 1000 zł, tak? Ale prędzej czy później będziecie musieli dorzucić te pieniądze, bo się okaże, że ten model nie jeździ tak fajnie. Na początku tego nie odczujecie, bo to będzie wow, dla was będzie to nowość, ale po pewnym czasie się okaże, że no kurde, a to się nie robi tak, tamto się nie robi pierdak. Ale musicie do tego dojrzeć. Tak to wygląda. Drift amatorski, dwa tanie modele. Koniec tematu.